Witam. Dzisiaj pomysł, jak zagospodarować opienkę. Jest to grzyb blaszkowy jadalny. Jeśli mamy nadmiar takich grzybów, to możemy je zamrozić w takim stanie właśnie, nawet nie myjemy. W worku foliowym do zamrażalnika, potem dosłownie po rozmrożeniu będzie praktycznie w takim idealnym stanie jak z lasu. Ale dzisiaj pokażę, jak zrobić taki półprodukt, półsos na zimę z tych grzybów. Także wybieram takie kapelusze powyżej trzech centymetrów. Będą do tego właśnie najbardziej idealne. No i oczywiście myjemy je w wodzie. Opieńka jest grzybem jak najbardziej jadalnym, ale należy pamiętać o tym, że trzeba dwa razy gotować po piętnaście minut, bo w innym przypadku mogą wystąpić dolegliwości żołądkowe. Także dwa razy obgotowujemy. Do pierwszego gotowania nie dodaję nic praktycznie, tylko i wyłącznie z pół szklanki octu jabłkowego. To sprawi, że grzyby będą bardziej jasne i mniej śluzowate. Wrzucam praktycznie na wrzątek. piętnaście minut minęło, opienki są pierwszy raz obgotowane, ale taka jedna uwaga, żeby najlepiej łyżką cedzakową te grzyby powyciągać, bo gdy przelejemy łącznie wszystko z garnkiem do cedzaka, to ten piasek, bo wiadomo, idealnie grzybów nie obmyjemy w tych, z tych blaszek, może zostać piasek, to ten piasek po prostu się teraz osadził na dnie i ten piasek z powrotem by wylądował na grzybach. Także najlepiej jest zrobić to łyżką cedzakową i to tak samo przy drugim obgotowywaniu. Do drugiego gotowania musimy koniecznie wodę zmienić na świeżą i dodaję do tego kilka liści laurowych i jedną cebulę do smaku. Kiedyś chodził taki mit, że jak się wrzuci cebulę do gotujących się grzybów, to jak się zrobi czarna, to znaczy, że są jakieś grzyby trujące w tym garnku, ale niestety jest to nieprawda, tak się nie da sprawdzić grzybów. No i teraz wrzucamy grzyby. No i drugie gotowanie będzie już szybsze, nic nie będzie kipiało, także gotujemy znowu piętnaście minut. No i po drugim gotowaniu tak samo wyciągamy łyżką. No i teraz dobrze by było na noc zostawić te grzyby w tym cedzaku. To wszystko stężeje, sklei się, potem odwracając wyjdzie nam taki tort, który będzie bardzo łatwo pokroić na mniejsze kawałki. Ale ja nie mam czasu, także pokroję sobie to dopiero w zimie, jak będę wykorzystywał do sosów. Grzybów mi tu wyszło akurat półtora litra, nie kilograma, tylko litra. Na taką ilość to na pewno trzeba kostkę masła, jak nie więcej. Na razie to masło rozpuszczamy.
Masło rozpuszczone. Teraz wkładamy grzyby. Dodajemy płaską łyżkę soli. I teraz dusimy na bardzo małym ogniu. Nie smażymy. W celu odparowania wody. Czym więcej tej wody odparuje, tym będzie lepiej. Koniec duszenia dodajemy pieprzu. Ja już tego pieprzu dodałem. Pieprzu nie żałujemy. Także jak tutaj widać, tego pieprzu troszeczkę jest. No i teraz jeszcze chwilę podduszamy i będzie gotowe do... No i teraz można te grzyby załadować do słoika, gotujące się, zakręcić i do spiżarni, tylko że w takim przypadku będzie można je przechowywać kilka miesięcy, bo potem ten tłuszcz z masła jełczeje, utlenia się i robi się żółty i troszeczkę go już czuć, to wiadomo, co to znaczy, jak tłuszcz jełczeje. A żeby dłużej przechowywać, to pakuję te grzyby jeszcze ciepłe do woreczków pakowania próżniowego. Teraz czekam, aż to masło stężeje, żeby go pompa próżniowa nie ciągnęła. A żeby to masło stężało, to też trzeba poczekać przynajmniej jedną noc. Także zrobię to tak, że wycisnę powietrze i zrobimy samo zgrzewanie. Także mamy zapakowane, schłodzić i do zamrażarki. Także z tych półtora kilograma grzybów wyszły takie trzy woreczki około po pół kilograma. Także tych opienek w ten sposób możemy bardzo dużo przerobić. No i co jeszcze dodam, one w tym stanie, chociaż tylko jest pieprz, sól i masło, są na tyle dobre, że jak będziesz robił czy robiła, to i tak sporo zniknie na bieżąco. Takie właśnie opienki mrożę. Mogą, może to leżeć około roku, nawet do roku. Potem tylko wyciągam przykładowo w zimie, rozmrażam, kroję na kawałki, żeby te grzyby rozdrobnić i dodaję, robię z tego sos. Także polecam ten przepis. Cześć.